Siemano ludzie, z tej strony Gromek YouTube i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak pobrać sobie Shigima Launcher. Więc wchodzimy w link z opisu, klikamy pobierz program, mi się już pobrało, mam to na pulpicie. Klikamy dwa razy w naszego jakby launchera, instalatora launchera, klikamy tak. Trzeba ogólnie się zgadzać na wszystko. No i tutaj nam się właśnie uruchomił launcher, nic nie zmieniamy dalej. Zgadzam się. Możecie sobie przeczytać, nie ma problemu. Tutaj, do tego nam pobierze BitFence, taki antywirus. I właśnie pobiera nam się cały Shigima Launcher. <clears throat> No i właśnie już się kończy. Dobra. I zakończ. I otwórz. Pyk. I przerzucę nas na stronkę, gdzie dziękuję nam za skorzystanie z naszego produktu, że tak się wyrażę. I tutaj nam się pokazuje o taki jakby folder w WinRarze. No i tutaj bierzemy wypakuj do shigima C 3100 i ukośnik tak. No i nam się tutaj folder wypakował, uruchamiamy go. Tutaj shigima. I czy macie Linuxa czy Windowsa? U mnie jest Windows, klikam tutaj, przerzucam sobie na pulpit. To jest nasz launcher Minecrafta. Żeby nie było, uruchomię tutaj mi się jeszcze pobrał BitFence. Uruchomię launcherka, żeby nie było. Już zamykam tylko stronki. Pokażę Wam, jak to wszystko działa. Tutaj, że update wersji i później update'ować to jest łatwo. Tak samo robicie. I OK tutaj klikamy. I tutaj Wam się ładuje wasz profil. To jest Koksolek 2121. Stary kanał. <laughs> No i po prostu no macie. Tutaj jeszcze Wam się tutaj shigima właśnie włączył. Szczególnie. I to jest Forge. Z poprzedniego odcinka wrzucę Wam link.
No i tak, no i tutaj możecie edytować sobie profil. Ogólnie tutaj tego nie będzie nigdy. Tutaj wybieracie sobie wersję Minecrafta, macie do właśnie do chyba 1.14.2, ale te 1.14.2 nie działa od 1.12.2, 1.13 już nie działa, 1.13.1 też nie, bo trzeba mieć właśnie tamtego nowszego shigima. I zrobię kolejny poradnik, żeby pokazać, jak tamtego pobrać shigima. Tutaj jest Forge, który pobrałem na odcinku, który niedawno robiłem w poniedziałek, w sensie w niedzielę go wrzuciłem wieczorem o 19, a teraz o 19, no w sumie też w niedzielę nagrywam kolejny filmik. No i no mamy już naszego launcherka. Tutaj klikamy play i teraz czekam tylko, aż mi się wszystko zrobi. Dobra, uruchamia nam się launcher Minecrafta 1.12.2 i nie zdziwcie się, że są tutaj te paski, bo to po prostu Forge jest uruchomiony i on mi ładuje jakby moje modyfikacje. I kolejny odcinek w piątek wleci z Galacticrafta, właśnie gdzie będę no pokazywał, jak pobrać Galacticrafta, czyli taką modyfikację na Minecrafta 1.12.2 i chyba 1.7.2, ale ja pobierzemy nam na 1.12.2, gdzie możemy latać na Marsa, Wenusa, wszędzie po prostu. Dobra, ja się z wami przywitam za chwilę, jak mi się już to uruchomi, bo mam 7 modyfikacji, a dopiero jedna z nich się naładowała, dwie. No, także widzimy się za chwilkę. Dobra, uruchomił mi się mój launcher cały Minecrafta i tło będzie zupełnie u was inne, bo mi dodaje właśnie Fossil Archaeology taki mod, dodaje mi po prostu inne tło, dużo dinozaurów. Tutaj możecie sobie grać na singlu, na multiplayerze, gdzie są serwery, tylko że ja mam serwer na 1.7.2 i ogólnie też w poniedziałek za tydzień wleci odcinek, nie, w niedzielę to, przepraszam, co będzie? Wleci odcinek z tego, jak pobrać Huzun na Minecrafta 1.7.12.2. Ja tutaj przy was zrobię sobie nowy świat, będzie filmy, nazwa, włączę kreatywa, no i robię nowy świat. Ogólnie, sorry, że tak wolno piszę jak coś, bo mam złamaną rękę, tak. Spytaj się, jak w ogóle gram w Minecrafta ze złamaną ręką, a ja zbindowałam sobie po prostu wszystko pod myszkę, bo mam myszkę gamingową, mam 7 przycisków i jakoś te najważniejsze rzeczy pomieściłem. No i jest dobrze. Więc nam się ładuje nasz świat. Dobra, włączył nam się świat. Ogólnie wiem, że się tnie, bo mi się cały świat renderuje, ale patrzcie, mogę chodzić, mogę niszczyć. U was się nie będzie tak ciało, ale mi się renderuje świat. Mam włączonego Bandicama, jeszcze tam chyba aplikacje dwie w tle. World of War Planet mi się aktualizuje i World of Tanks.
I no po prostu tak. I tutaj macie wszystkie rzeczy z 1.12. Macie tutaj strzały, tarcze, totem. I ogólnie na drugiej stronie macie modyfikację. U mnie to będzie mod na meble. Będzie tutaj właśnie na galaktyczne rzeczy. Tak, tutaj rakiety itp. No i tam już na Fossil Archaeology, gdzie dinozaury są. No, więc dzięki za oglądajcie, trzymajcie, za oglądanie, nie oglądajcie. W sensie oglądajcie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, papatki.